Dziwny ten boss jest, tak, tak samo. Strażnik spaventy. Czerwony mieczek ma <laughs> i będzie bił. I nie mam ja pół H P, no nie? Od razu. <laughs> Nie było pary. Teraz było niby, ale... Było już inny dźwięk. Dobra. Tu było. Tu nie. Tu. Kurde, słabe. Słabo. Kurde, serio? pięćset tylko? To mnie jednym ciosem zabiło. <laughs> Co to było? On podwójne cięcie zrobi. Dobra, jeszcze raz. Będziemy się z nimi tu bawić. Ale przejdziemy. To jest też taki, taki mis. <laughs> Buch. Kurde, myślałem, że Elden wolny, nie? A tutaj to jest jeszcze wolniejsze. <laughs> Dokładnie. Może też muszę coś tam w tym drzewku na pewno. Może coś będzie <laughs> wtedy szybciej. Bo to jest taki, kurczę, wolniejszy Dark Souls.
Narwaniec jest. Strasznie, straszliwie. Potrafi przyspieszać. No dobra, go sparuję tutaj, nie? Ale w tej drugiej fazie jest nieciekawie. No tu błąd. No to jest... Teraz robi ten swój mieczyk. I to mogę uniknąć, nie? Tutaj, tu już nie, tu już nie. No dobra, uniknąłem jednak. Tutaj trzeba może rzeczywiście ten unik. No tu nie. No błąd. Dobra, sprawdzimy teraz na odległość. Czy to trzeba może uciec przed tym czerwonym atakiem, bo jest mocny. I podwójny. No to żadne perfect parry nie jest. No dobra, sparowałem teraz. No. Co z tego? Spokojnie. Dawaj. No dobra. Co? Jakie morty, jak ja parowałem? <laughs> Kurde. Dobre. No już, już druga faza była, nie? Spokojnie było. Szansa była.
Tego Curtisa też muszę jeszcze wziąć, albo tego Virgilio, bo ja to chyba miałem. Tylko muszę zmienić, no zobaczymy. To jest pierwsza faza, dopiero. Ja tu nawet nie zdążę apteczki wziąć. <laughs> Dobra, wziąłem. No, pięknie. Tak to umie unikać, że... <laughs> Ta, coś mam nie tak z tym. Z tym moim. Dobra, jak przegram teraz, to, to zmieniam. Na inną. Inny rynsztunek. Kurde, jakaś masakra to jest. To się w ogóle da sparować? Kurczę, da się. Faktycznie.
No ale to, to już... Nie wiem, co on robi. Co on robi w ogóle? No dobra. Tu robi to. Kurde. Ale makabra. Szansa jest. Może on to robi cały czas, no. Ja nie wiem, czy to mam blokować, czy bardziej parować. No dawaj. No i co? Ale fart. Dawaj. Kurde. Ale dostaję. No ale daleko jeszcze. No robi ten czerwony. Nie, to jest masakra ta czerwona. Kurde, może tak. Już kurczę, jak nie inaczej, to tak trzeba, no. Dobra, mam high ranked, mam gatekeepera załatwionego, okej. No ale jak to jest proste, to dziwnie się walczył z nim. Na której ja postawie to zrobiłem? Na tej. Na tej najsłabszej, to najwięcej zabiera. Dobra, jesteśmy dalej. Opuszczona wieża. Wieża Ilito. No dobra, szukajmy teraz ogniska. Zero apteczek.
When I said hollow, I didn't think he was literally hollow. What a farce.
Pucinella, Pulcinella. Znowu tutaj się pojawił, ale jeszcze on był w tym. Hmm. Nie wiem, czy dobrze robię. On się pojawia i tylko coś mi gada. <laughs> Kurczę, sama góra. No, wysoko jedziemy. <laughs> Mam nadzieję, że jest ognisko. No. Jest. <laughs> Bo nie chcę znowu tej drogi pokonywać. Co tu mamy?
Tynki się sypią. <laughs> Słyszę. Na górę. No faktycznie się sypie. Widać kurz. Dobra, zaczyna się. Pewnie boss <laughs> jakiś większy. Dawaj tutaj ognisko. No kurde. No. Jest. Super. No ale bossa mamy następnego. Jak nic. Warkocz odcięty dziewicy. Dobra, to jest do czego to było? Co ja mogę dowalić? To nie mogę na przykład, nie? Tu mi nieskazitelna ma żulika brakuje. To też nie. To też nie. Ja tu nic nie mogę. Wszystko zrobiłem. Oprócz Virgilio i maska strażnika. No dobrze. Stłuczona. Kurde, może to są coraz lepsze te te maski, nie? No zróbmy to. To będzie na dwójkę. Na trójkę nie da rady pewnie. Nie da rady. No ale zróbmy tą maskę. Wybierzmy ją. Zamiast tego... Zamiast tego dziadka takiego. Wymienię sobie. Może rzeczywiście coś innego, nie? Ten nie. Zamiast tego może bym... Kurczę, muszę powymieniać, bo ja tu nie wiem, to na pewno są jakieś właściwości z tego lepsze, gorsze, na pewno. Strażnika dwójki, dobra. I co tu mam? Aspekt jaki na to nakładam? Mam ten aspekt obrońcy wyłomu. Żołnierza to mi plus pięć dodaje. Kurde, ten wyłom jest dobry. Łotra, akolity. Hmm. Za niego. Vermilia to mi elementalista dodaje. Strażnika bramy też dobre. No na przykład strażnika bramy wezmę. I wezmę sobie broń na to, a to właśnie nie wiem, czy to ten kamień jest najmocniejszy, czy nie. Hmm. Kurde, no nie wiem. Na przykład zmienię, nie? I wezmę sobie moją broń.
A ten miecz Montana, epicki, dobry pewnie. Można by go też dowalić. Zmienię to na razie na nasz i zobaczymy, czy to jakiś sens będzie miało. Kurczę, ile tu broni jest. Przesada, nie? Ale dobrze, no z jednej strony, bo wybór olbrzymi, nie? Nie idzie ci tym, to się zmieniasz. No dobra, i wezmę, mogę tym grać. Nie, X jest. Czyli to nie, nie mogę. A jak to zrobię? Też mam X. To muszę ten aspekt wymienić chyba. Kurde, tak czy nie? Aspekt dosiłka, tak, aspekt dosiłka, okej. I teraz to zmienię, o. Na przykład na łzach w kolorze indigo, no i nie wiem. Spróbujmy, ale nie widzę <laughs> za bardzo. Tu też mam jakieś granaty. Nie, wywar wojownika. No nic, dobra, ja tutaj to nagrywam, idziemy na bossa. No bo drugi też mam to, drugi to mam... O, teraz mam to. Kurde, ale to jest dużo, dużo H P mam. Dobrze, niech będzie. A trzeci mam za niego, tak? Tak. Czyli mam tak. Ten mój. I tego spróbujmy. No zobaczymy, no fajnie wygląda, nie? Ale czy będzie dobry, to się okaże. Pewnie nie. Dobra, lecę. To jest na pewno bonsa. Stuwa. Zobaczymy, kto to. Zrobimy z pięć prób.
Ah, what joy!
Kapitan Spaventa. O kurde.
Delusion taken form walks into my great hall.
To kapitan jest i tam później ten jeszcze.
I see. Clear as day, honor you seek.
Na tej arenie, co z, nie wiem. Kurde, jakiś nosorożec to był.
Uh, the grandest of them all, to be felled by my blade.
Też jeszcze muszę się tam cofnąć, bo go ominąłem.
So be it, faceless wretch. An identity I'll carve for you. Glistening blade, the quill. To your greatest final chapter.
Dawaj, kapitan. Trzy hity i mnie nie ma. <laughs> Kurde, no się znowu z nim męczył.
On guard!
Dobra, spoko. Kurde, co to jest? Co to jest? No dawaj, zobaczmy. tysiąc dwieście. Ojej, co on ma? No ale trzeba parować, nie? Tak. Widzę, jak mi teraz poszło.
A lucky blow.
Ja już nie mam energii. <laughs> Kurde, co to jest w ogóle za gra, no?
Mediocrity meets mastery.
To jest dla mnie masakra.
The result as expected.
Dobra, widzę, że on ma H P gigantyczną ilość. No męka tu będzie, jasne, na pewno. A jak nie, to się jeszcze cofnę do tamtego. Bo tu jest taki pewnie boss lokacji, myślę. Tak myślę, ale nie wiem, może nie. Ale mogę się cofać do wszystkich lokacji.
On guard!
Dobra, to jakieś parowanie w ogóle. No. Udało się czy nie? <laughs> Ile złota ma? Kapitan Spaventa. Kurde, robi trzy razy, pięć razy.
Mediocrity meets mastery.
Ale ja gram w ogóle.
The result as expected.
<laughs> Dobra, jeszcze dwa razy nie będę kaleczył, bo to masakra jest. Ja tu się muszę przygotować do niego, bo ja to go w ogóle nie pokonam. <laughs> No, dokładnie. A wydaje się silny, nie? Ale nic nie robię. Dobra, zobaczmy tak. Na tym. Ja to, to wtedy jest najsilniejszy. Yy, ten, nie, ten jest najsilniejszy. On najwięcej zadaje. Poustawiam te aspekty też, bo to pewnie ma znaczenie.
On guard! Was my intent? Smile, friends. In death, you have
Dobra, za którymś mi wyjdą na razie. Ten początek mi za którymś wyjdzie. Ja wiem, że, paru, że parować trzeba, przecież jasne, nie no przecież, ale to nie wychodzi. Tym mieczem to nie wychodzi. <laughs> Jeszcze nie, zapomnijmy, nie zapominajmy o zadawaniu ciosu, gdzie z tym orężem jest to <laughs> prawie niemożliwe, bo jest normalnie bardzo ciężko zadać cios.
On guard!
No on jest szybszy, już nie mam pół H P. Daj no, cztery razy. Dobra, muszę cię zblokować. Tu cię muszę zblokować, ale na razie jeszcze się nie udaje.
Supreme victory!
<laughs> No. Ja to za czym załapę, to mija nieraz, ojej, ale bardzo dużo <laughs> czasu. Nigdy za pierwszym bossa, za pierwszym to rzadkość. No dawaj.
On guard!
Pewnie za późno to robię. Dobra.
Ha! Your blade dances half as well as mine.
Raz, dwa, trzy, cztery razy robisz to, tak?
Your defeat will no doubt be memorable.
Cztery razy to robisz. Masakra. Cztery razy to robi. <laughs> Trochę zbroję ma. Dobra, co my tu jeszcze mamy? To mamy. Zobaczmy co to, może coś też paruje inaczej. To jest też dopakowane tam plus sześć chyba. Może, ale ja wiem, czy każdy miecz to się różni z parowaniem.
On guard!
Zobaczmy.
Smile, friend. In death, you have finally.
I tak dostaję w pierdziel, no coś tam jest inaczej. No ale to trzeba wyczuć broń, no i tego gościa, bo trzeba go wyczuć. Dobra, co mam jeszcze na innych postawach? Kurde, ten trójząb, widły. <laughs> Idę z widłami na pięciometrowego opancerzonego, <laughs> kur... Dobre.
On guard!
Czy jakoś tak, zobaczmy. Co tu można uciec? No leci jak wariat i tyle, no.
A lucky blow. Was my intent.
Nie no jasne, że mu muszę też zbić postawę tutaj, nie? No na pewno, no. Kurde, widły nie takie złe, nie? Nie, to się tak wydaje.
Feel honored to fight a legend.
Dobra, po mnie. No dobrze paruje, no.
Smile, friend.
<laughs> Dobrze, kur...
In death, you have finally booked.
No zabrałem mu pięć procent <laughs> zdrowia. pięć procent mu zabrałem zdrowia. <laughs> Ale się będę męczył tutaj. Dawaj jeszcze te widły, ale jeszcze mamy inne widły. No tu jeszcze coś mamy. O, mamy ten trójząb, który jest też dopakowany. To jest epicka broń. Ale to jest, kurde, kaszanka. <laughs> To jest chyba na plus dwa tylko.
On guard!
No tu mogłem cios, nie? A tu raz, dwa. Skaczę jeszcze tak, dobra. No. Dawaj. Dobra, skaczesz tak. Chociaż mu pierwszą fazę zbić, ale to gdzie tam do pierwszej fazy, jak on, jak on jest przecież tutaj
Supreme victory!
pięć, pięć ataków robi pod rząd, no. A ja stoję, nic nie mogę zrobić, no. Nie jest ta gra responsywna niestety. Z opóźnieniem to wszystko działa, no ale to trzeba wyczuć. No cieniutko mi idzie niestety. Dobra, jeszcze zróbmy to nasze. Tylko na, na tej podstawie większej, dobra.
On guard! A lucky blow.
Też nie wiem, czy uniki coś dają. Bardzo słabo. No, cienko. Dobra, spadaj.
Smile, friend. In death, you have finally
Ostatni raz próbuję, bo profanacja, nie walka. Straszne. Nie wychodzi, w ogóle nic.
On guard!
Pozmienia się te aspekty, popróbujemy, no i padnie dziadek. To już dobrze zadało. Dawaj. No dawaj jeszcze. Dobra. O, już coś tam w pierwszej. No to też można? Nie, to nie. Nie udało się. Kurde, on jeszcze robi to. Ten atak nogami, niesamowite. A to działa? No to działało. Ale gdzie to? Ile to jeszcze jest H P? Do zbicia nawet postawy bardzo dużo.
Was my intent?
Dużo. No już coś się dzieje, nie? Już coś... Coś inaczej. Coś lepiej. To nie trafiłem. Okej. Nic nie trafiłem teraz. No. Dobra. Do pierwszej fazy chociaż. Skubańca. A gdzie tam? Już mnie, już mnie, już mnie spacyfikował. Błąd. No dawaj. Dawaj tą fazę.
Oh, what honor to be felled by my
No nie da mi tej fazy zrobić. Teraz zrobi. Zrobiłem, ale co to jest? Ile to? No gdzie? No przecież to ja mam zero apteczek. Połowa, no dobra. Jest szansa, jasne, nie?
death. You
No ale tak to wygląda. No trochę on tam zabiera do połowy, powiedzmy, nie? Dobrze, ja tutaj sobie jeszcze pozmieniam. No i lecimy w następnym z nim. Pewnie kilkanaście prób może być, ale polegnie. Zapraszam serdecznie na kolejny odcinek z Enotrii.